LG G2 Mini to mniejsza odmiana flagowego smartfona LG. Bardziej przystępny cenowo, oferuje wysoką jakość w bardziej przystępnej cenie i w skromniejszych gabarytach. Smartfon ma atrakcyjny minimalistyczny design i jest bardzo lekki. Waży jedynie 121 gramów i może być wygodnie obsługiwany jedną dłonią. Włącznik i klawisze sterowania głośnością zostały podobnie jak w starszym bracie umieszczone z tyłu, co jest oryginalnym i dobrze sprawdzającym się rozwiązaniem. Przyciski systemu Android wyświetlane są na ekranie. Wyświetlacz o przekątnej 4,7 cala i rozdzielczości 540 na 960 pikseli wykonany jest w technologii IPS zapewniającej atrakcyjne kolory i dobre kąty widzenia. Ekran zabezpieczony jest odpornym na zarysowania szkłem Corning Gorilla Glass 2. Czterodzeniowy procesor taktowany zegarem o częstotliwości 1,2 GHz wraz z 1 GB pamięci RAM oferuje dość mocy do uruchamiania wymagających gier i wielu aplikacji naraz. 8 GB dostępnej pamięci na dane rozbudujemy używając gniazda kart microSD, schowanego pod elastyczną tylną pokrywą. Aparat fotograficzny ma matrycę o rozdzielczości 8 megapikseli i wspomagającą nas przy słabym świetle lampę LED. Wśród opcji fotografii znajdziemy panoramę, Time Cat Shot robiący zdjęcia przed naciśnięciem spustu migawki oraz HDR wyrównujące naświetlenie w scenach z bardzo ciemnymi i jasnymi elementami. Ustawienia ręczne pozwalają m.in. dostosować balans bieli i ISO. Android wersji 4.4.2 KitKat wraz z firmowym interfejsem użytkownika działa bardzo szybko. Funkcja Knock Code pozwala wygodnie odblokowywać smartfon przy zdefiniowanej przez nas serii uderzeń w ekran. Po podłączeniu słuchawek telefon wyświetla ikony wybranych aplikacji, takich jak odtwarzacz muzyki. Dzięki aplikacji Quick Remote i wbudowanemu w smartfon nadajnikowi podczerwieni możemy używać naszego telefonu jako pilota do sprzętu RTV. Mamy też aplikację od LG do wykonywania kopii zapasowej danych w telefonie. Warto skorzystać z możliwości darmowego testowania przez 30 dni MyBoxa od T-Mobile, który daje nam na bardzo atrakcyjnych warunkach dostęp do hitowych serwisów, takich jak nawigacja NaviExpert, platforma filmowa iPlex, Gamebox oraz sklepy z audiobookami i muzyką. LG G2 Mini to doskonały smartfon dla osób, które przedkładają drobne gabaryty urządzenia nad duże wyświetlacze. Telefon jest lekki i wygodny w użytkowaniu. Mocne komponenty gwarantują mu szybką pracę bez zacięć, a dobrej jakości aparat pozwala na wykonywanie atrakcyjnych fotografii. To świetna pozycja na rynku telefonów w wersji mini. T-Mobile, sieć największych możliwości.